Czy znając swoją przyjaciółkę Henrykę, mogła się Pani spodziewać wczorajszego wystąpienia, tak gorącego?
Tak. No pewnie, znając Henię, widzieliście Państwo, jak wygląda tutaj prowadzenie konferencji prasowej, prawda, że jeśli ja powiem jedno słowo, to Henia dopowie pięć swoich, bo ona pamięta niektóre rzeczy troszeczkę inaczej. Tak, to jest cała Henia i mam wrażenie, że jej głos, z mojego punktu widzenia, postronnego obserwatora, który przeczytał setki wpisów internetowych po tym wystąpieniu Heni, zwłaszcza młodych ludzi. A tam znalazło się mnóstwo właśnie takich głosów, że to ona uratowała te obchody. To nie chodziło o kolejne takie spotkanie grona znajomych, bo przecież oni się spotykają bardzo często przy innych okazjach. To miały być wielkie obchody etosowych 30 lat Solidarności. Więc mam wrażenie, że Henia nie byłaby sobą, gdyby on nie włożyła kija w mrowisko, ponieważ Henia jest prawdziwa i szczera do bólu, tak jak wczoraj.